Łowiczu pokazać, w środku Polski, jak silna więź łączy pszczelarzy polskich. I nie tylko, bo mamy tu pszczelarzy z Litwy. Dzięki pszczołom my żyjemy na tej ziemi. Proszę Państwa, to nie jest tak, że zasiejemy kukurydzę i czekamy, dwa razy opryskamy i zbieramy. Pszczelarz się uczy całe życie, bo każdy rok jest inny, proszę Państwa. Jeżeli ktoś mówi, że wszystko wie o pszczelarstwie, to się myli. Tak nie jest. W tym roku robimy tak, w tym roku robimy tak. Pszczelarz musi być, proszę Państwa, producentem, lekarzem, handlowcem. Każdy pszczelarz o tym wie, że popatrzy na wylotek, jak te pszczółki pracują <clears throat> i musi wiedzieć, co im dolega, co one potrzebują. A pszczoła, proszę Państwa, w naturalnym środowisku nie przeżyje sama. Bez pomocy nas, pszczelarzy. Dlatego taka nasza praca musi być doceniana i jest doceniana. Szanowni Państwo, pszczelarstwo nasze, mogę to powiedzieć z całą pewnością, zaczęło się rozwijać w ostatnich teraz 6 latach. Mamy ogromne dofinansowania, mamy sprzęt. Popatrzcie tylko na stoiskach, jak się nasze pszczelarstwo zmieniło. Mogę powiedzieć z całą pewnością, że to jest od 2016 roku. Poszliśmy bardzo do przodu. Związki pszczelarze z Niemiec, z Belgii, z Holandii czy z Włoch mogą nam pozazdrościć pszczelarstwa. Bo my mamy pszczelarstwo i nowoczesne, i ekologiczne, bo jeszcze nie zostało wszystko wytrute. I myślę, że nie będzie wytrute. To jest, proszę Państwa, najważniejsze dla pszczelarstwa. Najważniejsze. Nasze życie. Nasze życie, które ratują pszczoły. Bo lekarz leczy przez antybiotyk, a pszczoły nasze uodparniają nasz organizm. Miód, pyłek, pierzga, propolis. To są naturalne leki. Szanowni Państwo, nie będę zabierał dużo Państwa czasu, ale proszę Państwa, naprawdę chcę tutaj podziękować Na pierwszym miejscu stawiam, proszę Państwa, naszego starostę powiatu łowickiego Marcina Kosiorka. Proszę Państwa, bez jego pomocy naprawdę by było trudno zorganizować tą imprezę. Panie Marcinie, bardzo serdecznie Panu dziękuję stąd i zawsze. Będę o tym pamiętał. Zna Pan mnie, bo znamy się 20 lat. Panie burmistrzu, teraz ta kolej na Pana. Ja jestem radny. Jestem Pana, proszę Państwa, można powiedzieć, zamiłowanym przyjacielem. Pan mi naprawdę dużo teraz pomógł. Jestem radnym i zawsze Pana wspieram, panie burmistrzu, dziękuję. I proszę Państwa, następnie chcę podziękować zarządowi Polskiemu Związku Pszczelarskiemu, pani Halince, pani Kasi i wszystkim pszczelarzom, którzy mi pomagali.